Przygotowanie odkurzacza do aktywnego mycia nie jest trudne. Wystarczy wyciągnąć pojemnik na czystą wodę oraz dolać do niego dziesięć mililitrów dedykowanego płynu do czyszczenia od Philipsa. Odmierzenie poprawnej ilości płynu również nie stanowi problemu. W przezroczystej nakrętce opakowania znajduje się miarka. Taka ilość płynu całkowicie wystarczy, przynajmniej dopóki nie skończy nam się woda w pojemniku. Po dolaniu maksimum wody do pojemnika możemy go zamknąć oraz zamontować z powrotem do odkurzacza. Aktywne mycie włączamy z pomocą jednego przycisku startowego. Później na panelu możemy decydować o sile sprzątania. Mamy do wyboru tryb normalny oraz tryb turbo. Po uruchomieniu trybu sprzątania mechanizm zacznie doprowadzać wodę z detergentem do naszych szczotek. Można zaobserwować, jak pojawia się ona, a same szczotki zostają zwilżone. Po chwili, tak naprawdę po kilku sekundach, odkurzacz jest gotowy do pracy. Aktywne mycie stosować można na wszelkiego rodzaju powierzchniach twardych. Mimo że odkurzacz jest dość ciężki, to w miarę sprawnie sunie po podłogach. Pewnym wyzwaniem mogą być podłogi mocno zabrudzone, na przykład mocno okłaczone albo zapiaszczone. Tutaj może się zdarzyć, że czyszczenie będzie trwało chwilę dłużej, a odkurzacz momentami smuży. Trzeba wówczas parę razy no, pociągnąć po prostu szczotkami w to samo miejsce. A gdy smużenie mocno się powtarza, oznacza to, że szczotki być może zostały już zabrudzone i lepiej je oczyścić przed kontynuacją sprzątania. Nie da się jednak zaprzeczyć, że jednoczesne mycie i odkurzanie faktycznie się sprawdza i mocno zabrudzona podłoga mogła być oczyszczona za jednym zamachem bez rozdrabniania się na sprzątanie na sucho oraz późniejsze mycie mopem.
Ogromną zaletą tego sprzętu jest oddzielenie wody czystej od wody brudnej. Sprawia to, że na podłogę zawsze trafia ta woda czysta, co nie stwarza dodatkowych trudności podczas sprzątania i jest bardziej higieniczne. Brudna woda zbiera się w górnym zbiorniku i jak widzicie jest doskonale oddzielona od tej czystej. Nie ma szans na wymieszanie. Widzimy też, jaką ilość zabrudzeń zebrał nasz odkurzacz, co pozwala na weryfikację jego skuteczności. Jak już wspomniałam, odkurzać na mokro można każdą powierzchnię twardą. Panele, płytki, linoleum. Na wszystkim odkurzacz się sprawdzał. Konstrukcja odkurzacza pozwala na jego w miarę wygodne stosowanie także pod niektórymi meblami, na przykład pod łóżkiem. Pozwala to na dokładne wymycie podłóg w trudno dostępnych miejscach, co zdecydowanie może zwiększyć poziom higieny w naszych domach. A tu już ostatni rzut oka na pojemnik na brudną wodę po zakończeniu sprzątania. Jak można wnioskować po jej kolorze, urządzenie spisało się. I to na medal.